No dobrze, na początek szukam chętnego do zrobienia demo. Ktoś chętny?
Ale będziesz wkładał czy wyjmował?
No to zależy, możemy drugą stroną. No widzę, że Państwo mi nie ufacie. W sumie słusznie. Też kiedyś zaufałem lekarzowi na bazarze. Traumatyczne przeżycie, nigdy więcej. Koleś o jakiejś alternatywnej psychice. No jak Państwo słyszeliście, ja nazywam się Krzysztof Załęski, jestem <laughs> architektem w firmie Sevenet. Zajmuję się rozwiązaniami data center i szeroko rozumianą automatyzacją. I dzisiaj chciałem powiedzieć trochę o analityce właśnie w data center. Natomiast zanim do tego dojdę, to o co chodzi z tą gastroskopią? Odłożę sobie gadżet, żeby sobie nie zrobić krzywdy. Generalnie my Polacy bardzo mało się badamy. Ostatnio widzimy wysyp tych wszystkich akcji społecznych, żeby się badać, dlatego że właśnie tych badań nie wykonujemy. I dlaczego ich nie wykonujemy? No powodów jest wiele. Pierwszy jest taki, że się ich boimy. I to zdjęcie nie jest przypadkowe. Ostatnio robiłem sobie badanie krwi. I wiecie, co mi powiedziała pielęgniarka? 80% osób mdlejących to są mężczyźni. Silna płeć, nie? Czasami nie robimy badań, bo się boimy wyniku tych badań i to za chwileczkę pokażę, że to kompletnie nie ma sensu. Czasami nie robimy badań, bo nam się wydaje, że jest wszystko ok. Tak? Nie musimy ich robić, bo wydaje nam się, że ten organizm pracuje prawidłowo. Ja jednak wolę wiedzieć, co się w moim organizmie dzieje, ale nie zawsze tak było. Jakieś 5 lat temu stwierdziłem, że zrobię sobie taki totalny przegląd i zacząłem właśnie od gastroskopii. Na szczęście nie u tego typa na bazarze. I co się okazało? Okazało się, że mam w żołądku bakterię Helicobacter pylori. To jest taki potwór, za którego odkrycie parę lat temu koleś dostał Nobla. Okazuje się, że jest to bakteria odpowiedzialna za 80% przypadków nowotworów w układzie pokarmowym. Także powiedziałem, nie fajnie. Mówię, leczymy, zanim ten mój układ pokarmowy zamieni się w zjeżdżalnię. No i stwierdziłem, że lepiej wiedzieć niż nie wiedzieć, tak? Do tego zrobiłem sobie kompleksowe badania krwi, 40 markerów ponad. Okazało się, że wcale nie jest fajnie. Co więcej, wszystko wskazywało na to, że no nic mi nie jest. Wydawało mi się, że chyba jest okej. Co prawda przysypiałem w pracy, zapominałem dziecko odebrać z przedszkola, irytowali mnie ludzie, spadające liście z drzew, wszystko mnie bolało, ale wydawało mi się, że chyba jest okej.
Swoją drogą to był ten moment, kiedy uważałem, że ibuprom powinien być wielkości bochenków, jeszcze w czopkach. No ale po tej serii wszystko się zmieniło. Tak? Zrobiłem sobie kompleksowe badania, przez kolejne 2 lata prostowałem wszystkie markery. Udało mi się zadbać o sen, o ruch, o dietę. No w zasadzie chodziłem jak dobrze naoliwiony Passat w gazie. Zacząłem biegać po poligonie, w tej chwili biegam Runmageddony, dużo ćwiczę, czuję się naprawdę fantastycznie. I dlaczego o tym mówię? Bo lubię się chwalić. Nie, żartuję, znaczy nie żartuję. <laughs> Natomiast na szczęście jest drugie dno. Tak? Gdybym tych badań nie zrobił, to bym pewnie dalej myślał, że wszystko jest ok. Wracając tak na szybko do tych badań, nie wiem, czy kojarzycie Państwo, jest teraz taka akcja klasyfikacji wojskowej. Nie jest to jakby powołanie do wojska, tylko jest to przydział kategorii, nie wiem, tam chyba nawet przydział jakiejś jednostki. I kiedyś jak służba wojskowa była obowiązkowa, no to na takie badania chodziliśmy regularnie. No jak takie badania wyglądały? No oczywiście zmierzyli, zważyli, gdzieś tam puknęli w kolanko, zajrzeli tu i ówdzie, tam zdrowy. No i pytali się takiego delikwenta, czy ma jakieś choroby. Chyba nie. No właśnie. Chyba nie. Tak? Czyli jeżeli chyba z naszym zdrowiem jest ok, nie, jakby wydaje nam się, że jest ok, no to prawdopodobnie wydaje nam się, że w tej naszej infrastrukturze też jest ok. Tak? I często się tak zdarza, że wpadamy sobie do działu IT. Jak tam storage'owcy, wasze macierze, jak status? Chyba ok. Jak tam bezpiecznicy, status waszych firewalli? Chyba ok. Jak tam sieciowcy, status waszych SDN-ów? Nie interesuj się, u nas działa. No właśnie, skąd wiemy, że jest ok? Tak, storage'owcy mówią ok, sieciowcy mówią ok, goście od bezpieczeństwa mówią ok. Wszystko się pali na zielono, no ale przychodzi biznes i mówi, słuchajcie, klienci narzekają, bo aplikacje wolno działają. O co chodzi? No jak to? Przecież wszystko się pali na zielono, wszystko jest ok. Dzieje się tak dlatego, że nie tylko patrzymy zbyt wąsko, ale też nie zaglądamy zbyt głęboko. Jak monitorujemy zazwyczaj naszą infrastrukturę? Zbieramy sobie jakiegoś sysloga, netflowa, ale głównie wykorzystujemy taki protokół SNMP do monitorowania interfejsów. Zbieramy sobie różnego rodzaju statystyki, robimy sobie wykresy, zbieramy obciążenie procesora i w zasadzie tak wyglądał nasz dashboard. Swoją drogą, nie wiem, czy ktoś z Państwa kojarzy, to jest MRTG, aplikacja pierwsza, która w ogóle powstała do monitorowania chyba 25 lat temu i do tej pory wiedziałem, że jest wykorzystywana.
Niestety te klasyczne rozwiązania się już nie sprawdzają. Po pierwsze, SNMP działa na takim regularnym odpytywaniu się urządzeń o różnego rodzaju parametry i te parametry bazują na takiej konstrukcji MIB. Tam powiedzmy osoby techniczne, sieciowe wiedzą, o co chodzi. Konstrukcja jest fatalna, po prostu trudna do analizy, trudna w ogóle do zrozumienia, co jest w środku. I SNMP, jak to każdy protokół, jest obsługiwany przez główny procesor danego urządzenia. Więc im więcej tych rzeczy monitorujemy, im więcej interfejsów, im więcej parametrów, tym rzadziej musimy odpytywać, no bo ten procesor skacze, nie zajmuje się tym, czym tak naprawdę powinien się zajmować. No i zazwyczaj odpytujemy co 5 minut, no a w dzisiejszych czasach, w dobie tych tytułowych interfejsów 40-gigowych, 5 minut, no to są tony danych, tak? Nie jesteśmy w stanie tego odpowiednio pomierzyć. Co więcej, SNMP bazuje na takim protokole UDP, który nie gwarantuje dostarczenia, więc nie dość, że mierzymy sobie rzadko, to jeszcze tak naprawdę nie wiemy, czy te pomiary odzwierciedlają rzeczywistość. Do tego status taki interfejsów czy urządzeń już nam nie wystarcza. Mamy coraz więcej aplikacji, coraz więcej różnego rodzaju mikrosegmentacji, mamy bardzo dużo ruchu poprzecznego, mamy bardzo dużo różnego rodzaju wyrafinowanych ataków, więc te anomalie w sieci pojawiają się coraz częściej. I sieciowcy zawsze mieli problem, żeby zrozumieć, co tak naprawdę przez ich infrastrukturę biega, no a w tej chwili to już się staje absolutnym koszmarem. Dlatego taka dogłębna analiza w dzisiejszych czasach no, zaczyna być coraz bardziej kluczowa. Musimy zmienić sposób, w jaki tą naszą infrastrukturę datacentrową monitorujemy. I pewnie słyszeliście Państwo o takim pojęciu telemetry, ostatnio jest popularne. Co to jest telemetry? Jest to z greckiego tele, czyli zdalnie, metry to jest pomiar. Tak, czyli zdalny pomiar urządzeń. To jest w zasadzie to, co robimy do tej pory. Natomiast czym innym jest pojęcie, które również ostatnio się pojawia i nazywa się to streaming telemetry. I o co chodzi? Jest to taki rodzaj zbierania informacji, gdzie to nie kolektor regularnie odpytuje urządzenie, tylko samo urządzenie wysyła takie pomiary do kolektora. I nie mówimy tutaj o jakichś syslogach, trapach, tylko mówimy o tych statystycznych danych, o tych konkretnych parametrach, które są wysyłane do kolektora. Czyli zamieniamy jakby sposób monitorowania z modelu pull do modelu push. I teraz, żeby to miało sens, no to musimy zmienić jakby cały proces i całą konstrukcję tego mechanizmu, bo ten rzeczony protokół SNMP, który de facto został stworzony do monitorowania, no w dzisiejszych czasach absolutnie już się nie sprawdza. Po pierwsze, informacja wysyłana z urządzenia i odbierana przez kolektor musi być zrozumiała. I tak jak w przypadku SNMP ta konstrukcja tego MIB-a była strasznie skomplikowana, tak tutaj stwierdzono, że po co odkrywać koło na nowo, mamy przecież masę różnego rodzaju metod opisu danych, takich właśnie jak XML, JSON czy Google'owy protokół Buffers. Do tego chcemy, żeby transport był bezpieczny i wiarygodny, więc znowu możemy wykorzystać istniejące protokoły takie jak NetConf, który bazuje na SSH, który jest bezpiecznym protokołem, lub wykorzystać gRPC, który bazuje na HTTP, jak go jeszcze okrasimy TLS-em, możemy szyfrować, więc wszystko jest bezpieczne. Co więcej, oba protokoły działają na TCP, więc jakby mamy gwarancję utrzymania tej sesji i zagwarantowania, że te wszystkie streamowane parametry dotrą do kolektora. I do tego nakładamy jeszcze jeden komponent, który się nazywa modelem danych. To jest nie to, co my wysyłamy, co jest reprezentacją danych, ale modelem opisu urządzenia. I jest taki model standardowy danych, który się nazywa Young. I jest to taki hierarchiczny, ustrukturyzowany, ustandaryzowany, bardzo intuicyjny opis, coś takiego jak właśnie MIB na sterydach. I teraz po nałożeniu, okraszeniu tej telemetrii właśnie tym modelem Young mamy coś takiego, co się nazywa Model Driven Telemetry. I to w zasadzie staje się w tej chwili standardem, jeżeli chodzi o monitorowanie. No i na końcu mamy aplikacje, które te dane odbiorą, zwizualizują i w jakiś sposób przerobią. Co jeszcze wyróżnia tą telemetrię od tego poprzedniego monitorowania za pomocą SNMP? Po pierwsze, ta telemetria może być w trybie ciągłym, czyli możemy regularnie wysyłać sobie te statystyczne parametry, ale również może być event-based. Czyli nie musimy już monitorować na przykład obciążenia procesora co 5 minut w momencie, kiedy ten procesor przez 2 dni się nie zmienia. Tak? Czyli to jakby urządzenie stwierdziło, zmieniło się obciążenie procesora, wysyłamy event i informujemy, że zmienił się parametr. Tak? Co więcej, taka telemetria już nie jest obsługiwana przez centralne procesory, tylko jest realizowana przez ASIC-i, czyli takie procesory sygnałowe, które są bardzo blisko interfejsów. Tak? Czyli ta konstrukcja tych chociażby na przykład przełączników Nexus została tak wymyślona, żeby właśnie taką telemetrią w dzisiejszych czasach, w dobie tych wszystkich szybkich interfejsów, była w stanie być wysłana do kolektora bez obciążenia samego urządzenia. No i skoro mamy koszmarne ilości danych, to gdzie je teraz wysłać? Możemy je wysłać do takich systemów w zasadzie open source'owych, które te dane zbiorą, przeanalizują i nam ładnie zwizualizują. I mamy dostępne na rynku dwa takie rozwiązania. Znaczy ich jest więcej, ale są takie dwa chyba najbardziej popularne. Jeden to się nazywa TIG, drugi ELK. TIG jest odpowiedzialny za analizę danych strumieniowych, czyli takich zmieniających się w czasie. Natomiast ELK jest systemem, który bardzo fajnie nam analizuje logi tekstowe, tak? Czyli tam możemy sobie zrzucać sysloga. I dlaczego mówię systemy? Bo tak naprawdę to jest zlepek trzech aplikacji również open source'owych. W zasadzie dlaczego zlepek? Dlatego, że mamy bardzo duże ilości danych i chcemy, żeby one były syntetyzowane, analizowane z wielu jakby źródeł. Więc jakby konstrukcja i jakby architektura tego systemu musi być modularna i skalowalna. Więc podzielono to na trzy komponenty. Pierwszy to jest kolektor, ten, który jakby odbiera te dane.
Musi być łatwo przeszukiwalna baza danych, do której jakby wrzucamy te dane i później system jakby do całej tej wizualizacji. I w TIG-u mamy Telegraf, InfluxDB i Grafanę, w Elku mamy Elasticsearch, Logstash, Kibana. Swoją drogą nie wiem, kto te nazwy wymyślił. I z tych danych takich przesłanych przez telemetrię właśnie do tych systemów możemy już w zasadzie robić cuda. Tak, już te nasze dashboardy nie wyglądają tak jak kiedyś, proste statystyki. Tu możemy te dane nakładać, syntetyzować z wielu źródeł, jakby kolekcjonować i jakby syntetyzować w jeden parametr, który chcemy wizualizować. Bardzo fajnie to wygląda i to są rzeczy, które wcześniej ciężkie były bardzo do osiągnięcia za pomocą tych klasycznych narzędzi. No i pytanie, czy nam to wystarcza? No obawiam się, że nie. Dzisiejsza analityka to nie tylko status interfejsów. Musimy spojrzeć troszeczkę, musimy wejść poziom wyżej. Fajnie, gdybyśmy mieli system, który proaktywnie by działał i przewidywał awarie, zanim one wystąpią, czy problemy, które mogą się nam pojawić w sieci. No i oczywiście badania amerykańskich naukowców dowodzą, że numerem jeden, jeżeli chodzi o występowanie awarii, jeżeli chodzi o przyczynę tak naprawdę występowania awarii, to jest w zasadzie błąd ludzki. Ci sami naukowcy amerykańscy dowodzą, że 50% czasu tracimy w IT na usuwanie awarii i ich analizę. Dzieje się tak dlatego, że bardzo często reagujemy już po awarii i często też jakby te dane mamy niekompletne. Nie mamy takiego holistycznego spojrzenia. Dobrze, i co z tym zrobić? Czy mamy na to jakieś rozwiązanie? No mamy. Tutaj pierwszy obiecany marketing. Cisco, jak to Cisco, ma w swoim portfolio masę różnego rodzaju aplikacji do monitorowania, do analityki w kontekście jakby tego data center. No ostatnio te aplikacje pojawiały się, znikały, miały różne zastosowania, więc taki trochę się zrobił bałagan i Cisco ostatnio to bardzo fajnie ujednoliciło. I tak powstał produkt, który się nazywa Nexus Dashboard. Jest to w zasadzie platforma hostingowa, którą możemy uruchomić albo na naszym środowisku zwirtualizowanym, albo na dedykowanych klastrach serwerowych, na przykład Cisco UCS, tworzących taki redundantny właśnie klaster. I ta platforma hostingowa to jest coś takiego jak wirtualizacja, którą pewnie Państwo znacie. Różnica jest tylko taka, że aplikacje, które możemy sobie tam instalować, czyli wchodzimy w ten system Nexus Dashboard i mamy do wyboru takie jak w sklepie, że klikamy chcę to, chcę to, chcę to. I te aplikacje po prostu instalowane są jako kontenery na tej całej platformie. I tak w skrócie mamy do dyspozycji Orchestrator, to jest taka aplikacja do zarządzania kilkoma środowiskami SDN-owymi Cisco, na przykład jak mamy ACI i w różnych data center, niezależne klastry, to ten orkiestrator potrafi nam tym zarządzić. Mamy brokera, który jest odpowiedzialny za centralizację przyjmowania telemetrii i różnego rodzaju logów, żeby z każdego urządzenia na przykład nie wysyłać po 5 strumieni w różne miejsca, bo sieciowcy coś tam chcą, bezpiecznicy coś tam chcą, goście od aplikacji chcą, więc żeby jakby szedł jeden strumień i ten broker sobie tam to rozrzuca. I mamy różnego rodzaju fabric controllery, w zasadzie na chwilę obecną dwa. To jest nic innego jak taki system do zarządzania naszą infrastrukturą, czy to LAN, czy to SAN, czy takie powiedzmy inventory, jakieś proste statystyki, zbieranie konfiguracji. Natomiast to, na co chciałem zwrócić uwagę, to są takie moduły, które się nazywają Insights. Jest to już system dosyć mocno analityczny. Poza tym, że on zbiera taką telemetrię i konfigurację wszystkich urządzeń, to jest wzbogacony o dwie rzeczy. Pierwsza to integruje się z centralną bazą Cisco, pobiera różnego rodzaju informacje o całej naszej infrastrukturze, jeżeli chodzi o podatności, bugi, rekomendacje, które wersje oprogramowania warto zainstalować, które są na chwilę obecną aktualne, które należy odinstalować. Tak jak mówię, no, cała ta analityczna wiedza, którą Cisco sobie zbiera ze wszystkich klientów, jakby jest wrzucana do tego systemu analitycznego. Po drugie, ten system robi coś tak naprawdę unikatowego, dlatego że potrafi zebrać nam tą całą analitykę, te wszystkie streamy, które sobie zbieramy, plus konfigurację wszystkich urządzeń. I skoro zna tą konfigurację wszystkich urządzeń, nie pojedynczych, jakby nie traktuje ich jako pojedyncze komponenty, wie, które urządzenia są ze sobą połączone, jakie są protokoły uruchomione, kto z kim rozmawia, na jakich zasadach, to jest w stanie zamodelować naszą infrastrukturę po to, żebyśmy byli w stanie przewidzieć, co się stanie w tej infrastrukturze, zanim to wystąpi. Czyli może nam powiedzieć, że słuchaj, ta konfiguracja jest trochę bez sensu, bo tutaj masz skonfigurowane rzeczy, których nie używasz, tutaj weź to rozkonfiguruj, bo za chwilę będziesz miał problem. I co się stanie na przykład, jak mamy zaplanowaną zmianę, chcemy coś wdrożyć, to ten system nam powie, dobra, to ja tą konfigurację najpierw u siebie wrzucę w ten model danych i ci wypluję, czy to jest ok, czy na przykład nie spowodujesz jakiejś awarii. A już tak jak ta awaria wystąpi, to ten system jest w stanie nam tą przyczynę znaleźć, czyli robi takie root cause analysis. No i w zasadzie to jest też coś, co kochają bardzo sieciowcy, dlatego że ta aplikacja minimalizuje taki parametr, nie wiem, czy o nim Państwo słyszeliście, MTTI, czyli Mean Time to Innocence. Sieć jest zawsze winna na samym początku, tak? A dzięki temu systemowi jesteśmy w stanie pokazać, to nie jest nasza wina, tak?
Dodatkowo jest ten moduł, bo tutaj mówiliśmy o takiej analityce ogólnej i LAN-u, i SAN-u, i jakby tych zmian, które możemy wprowadzić. Natomiast dodatkowo jeszcze bardzo ciekawa funkcja SAN Insight pozwala nam bardzo niskopoziomowo obejrzeć, co w tej sieci storage'owej biega. Coś, co było bardzo trudne do osiągnięcia. I również się to dzieje dzięki ASIC-om w przełącznikach MDS ciscowych, dlatego że no w dzisiejszych czasach coraz częściej ta sieć storage'owa jest wzbogacana o na przykład macierze pracujące w technologii NVMe. To jest taka technologia, która pozwala serwerom, tak naprawdę procesorom w tych serwerach, zajrzeć bezpośrednio do tej macierzy przez sieć, tak jakby to był kawałek pamięci w tym serwerze. Więc wchodzimy z ilości operacji na sekundę pomiędzy serwerem a macierzą z kilkuset, kilku tysięcy do milionów. I taka analityka niskopoziomowa, gdzie powstał problem, czy to jest problem aplikacji, czy to jest problem serwera, czy to jest problem przełącznika, portu na tym przełączniku, czy może macierz nie wyrabia, nie jest trywialna. Tak? I dzięki tej analityce jesteśmy w stanie to zrobić. Podsumowując, no prędkości interfejsów, przesyłania danych, ilości tych danych będą tylko rosły. Jakby nie ma co się oszukiwać. Tak? Więc musimy mieć efektywny sposób zarządzania tą naszą infrastrukturą i monitorowania jej. Tego nie unikniemy. Jakby musimy zmienić sposób tego monitorowania, bo to, co obecnie wykorzystujemy, już absolutnie się nie sprawdza. I chciałbym, żebyście Państwo zapamiętali to zdanie, tak? Czyli jeżeli czegoś nie monitorujesz, to tym nie zarządzasz. Ono się bardzo dobrze wpasowuje tu, zarówno w tą część infrastrukturalną. Jeżeli nie badamy dogłębnie naszej infrastruktury, to chyba jest ok, nie? Tak samo dotyczy to zdrowia, tak? Jeżeli się nie badamy, chyba będzie ok, nie? No i dobrze. I tym jakby miłym akcentem chciałem zakończyć. Serdecznie dziękuję za uwagę. Zapraszam do dyskusji w kuluarach i dziękuję.